Panie Boże, nasz niebiański Ojcze, dziękuję Ci za Twoją obecność w naszym życiu, w moim życiu, za obecność Twoją tam, gdy potrzebujemy Ciebie. Dlatego, Boże, proszę o obecność Ducha Świętego, aby te słowa, które będę mówił, które będę też w większości czytał, aby one były zrozumiałe, aby one były przyjęte, gdyż będę mówił o, o takich naszych przygotowaniach się w związku ze zbliżającym się przyjściem Pana Jezusa. Proszę Cię o to, dziękuję za wszystko w imieniu Pana Jezusa. Amen. Amosa cztery dwanaście jest taki fragment, którego powtórzę. <clears throat> Dlatego tak postąpię z Tobą, Izraelu. A ponieważ tak chcę z Tobą postąpić, przeto przygotuj się na spotkanie Twojego Boga, Izraelu. Przygotuj się na spotkanie Twojego Boga, Izraelu. Takim fragmentem, który będę czytał, chciałem go zatytułować Fundament naszego stanowiska w czasach końca. To są treści, które były kiedyś umieszczone w Głosie Adwentu. Posłuchajmy ich. Widziałam grupę ludzi trzymających się mocno i dobrze strzeżonych, nie dających żadnego posłuchu, tych, którzy chcieli zachwiać silną wiarę, wiarę zboru. Bóg spoglądał na nich z upodobaniem. Pokazano mi trzy stopnie. Pierwsze, drugie i trzecie poselstwo anielskie. Towarzyszący mi anioł rzekł: biada temu, kto będzie próbował poruszyć choć, chociażby jedną belkę lub wyjąć choćby jedną szpilkę z tych poselstw. Należyte ich zrozumienie jest rzeczą wielkiej wagi. Los duszy zależy od sposobu, w jakim przyjmie te poselstwa. Ponownie przejrzałam wszystkie trzy poselstwa i zobaczyłam, jak drogo lud Boży zapłacił za, te za swe doświadczenia. Wierni doszli do celu po wielu cierpieniach i ciężkich walkach. Bóg ich prowadził krok za krokiem, aż postawił na pewnym, niezachwianym fundamencie. Widziałem, jak zbliżano się do niego i badano fundament. Jedni z radością natychmiast zajmowali na nim miejsce, inni zaczęli w fundamencie szukać skaz. Pragnęli poczynić poprawki, wtedy ich zdaniem fundament byłby doskonalszy, a lud bardziej szczęśliwy. Byli ta, byli tacy, którzy schodzili z fundamentu, uważając, że jest źle zbudowany. Widziałam, że prawie wszyscy stali na nim mocno i napominali tych, którzy zeszli, aby przestali narzekać, bowiem sam Bóg był budowniczym y, tego fundamentu. Przypominając sobie cudowne dzieło Boże, które przywiodło ich do tej silnej epoki, wznosili oczy ku niebu i głośno chwaląc Boga skłaniali, no, skłaniali, skłaniali narzekających do ponownego wstąpienia w pokorze na opuszczony fundament. Moją uwagę skierowano na czasy, kiedy zwiastowane było pierwsze przyjście Chrystusa. Jan został posłany w duchu i w mocy Eliasza, aby przygotować drogę Chrystusowi. Kto odrzucił świadectwo Jana, nie mógł korzystać z zapowiedzi Jezusa. Jego przyjście ludzie nie byli zdolni przyjąć najsilniejszych dowodów wskazujących, że Chrystus był Mesjaszem. Szatan coraz bardziej opanowywał tych, którzy odrzucili poselstwo Jana, aż do, doszli do, do całkowitego ukrzyżowania Chrystusa. Po zabiciu Jezusa znaleźli się w takiej sytuacji, że w dniu zesłania Ducha Świętego nie mogli, nie mogli otrzymać błogosławieństwa, które wskazywało drogę do niebiańskiej świątyni. Rozdarcie zasłony w świątyni wskazywało, że starotestamentowe ofiary i obrzędy nie, mo- nie będą więcej być, mogą być przyjmowane. Prawdziwa ofiara została złożona i przyjęta. Duch Święty, który wstąpił w dniu Pięćdziesiątnicy, oderwał umysły uczniów od ziemskiej świątyni i skierował do niebiańskiej, dokąd wszedł Chrystus własną krwią, aby obdarzyć swoich naśladowców dobrodziejstwem pojednania. Żydzi pozostali w całkowitej ciemności, stracili światło, jakie mogli otrzymać. Nadal polegali na daremnych ofiarach i darach. Nie wiedzieli, że funkcję świątyni ziemskiej przyjęła świątynia niebiańska, <clears throat> więc nie mogli korzystać z orędownictwa Chrystusowego w niebie. Wielu z przerażeniem myśli o postępowaniu Żydów, którzy odrzucili i ukrzyżowali Chrystusa. Czytając opis haniebnego czynu, ludzie sądzą, że, mi, że miłują Zbawiciela i by się go nie zaparli, jak Piotr. Lecz Bóg, który czyta w sercach każdego człowieka, wystawia na próbę i wiarę rzekomą miłość do, do Jezusa. Niebo z największym zainteresowaniem śledziło, jak, ludzkie, jak ludzie przyjmują pierwsze poselstwo anielskie. Niestety wielu z tych, którzy utrzymywali, że miłują Jezusa i wylewali łzy przy czytaniu opisu Jego śmierci krzyżowej, wyśmiewało się wtedy wiadomość o Jego bliskim powtórnym przyjściu. Zamiast radować się poselstwem, poselstwem i przyjąć je, uważa, uważali je za fałsz.
Nienawidzili i wyłączali ze swych kościołów te osoby, które z utęsknieniem oczekiwały przyjścia Jezusa. Ci, którzy odrzucili pierwsze poselstwo, odrzucili tym samym błogosławieństwo drugiego poselstwa oraz dobrodziejstwo krzyku o północy, który miał w wierze przygotować lud Boży do, do wejścia z Chrystusem do najświętszego miejsca w świątyni. <clears throat> Odrzucając dwa poselstwa poprzednie, stracili tak dalece zdolność pojmowania, że nie potrafili dojrzeć żadnego światła w trzecim poselstwie anielskim, wskazującym drogę do miejsca najświętszego. To się działo, to się działo w pierwszym wieku, jak był Jezus, i też, i też to, to się działo, te opisy dotyczyły roku tysiąc osiemset czterdziestego czwartego, czterdziestego piątego, szóstego. Pisze tak, że widziałam, jak, że tak jak Żydzi ukrzyżowali Chrystusa, tak nominalne kościoły ukrzyżowały te poselstwa, stąd nie znają drogi do Najświętszego i nie mogą mieć pożytku z stawiennictwa Chrystusa, jakie tam się odbywa. Jak Żydzi przynoszący swe bezwartościowe ofiary, tak oni przynoszą swe bezużyteczne modlitwy do miejsca, do, do, z którego Jezus już odszedł. A szatan zadowolony z tego zwiedzenia przyjmuje religijną postawę i kieruje umysły tych nominalnych chrześcijan ku samym sobie, działając ze szkodą, ze swą mocą, swymi znakami i kłamliwymi cudami, by udoskonalić pułapkę swoją. Jednych oszukuje na jeden sposób, innych na drugi. Ma szatan przygotowane różne zwiedzenia dla różnych osób. Niektórzy patrzą z obrzydzeniem na jedno zwiedzenie, jednocześnie chętnie przejmując inne. Niektórym, niektórych szatan zwodzi spirytyzmem, przychodzi także jako anioł światłości i rozszerza, rozszerza swój wpływ na cały kraj przez fałszywe ożywienia. Kość, fałszywe ożywienia w kościołach protestanckich, nie tylko w katolickim, ale w kościołach protestanckich są fałszywe ożywienia. I te kościoły się cieszą i uważają, że, to, że Bóg cudownie działa na, na ich rzecz, gdy, że, gdy w rzeczywistości jest to inny duch. Podniecenie w tych kościołach minie i pozostawi świat i kościoły w gorszym stanie niż przedtem. Fałszywe ożywienie takie zielonoświątkowe, duchowe, uzdrowienia. To wszystko, co miało być, wskazuje, że tam Bóg działa. Po to, po to, żeby te osoby w tych kościołach zatrzymać. To jest taka ciekawa teraz myśl. Widziałam, że Bóg ma szczere dzieci wśród nominalnych adwentystów i upadłych kościo- kościołów, zanim zostaną wylane plagi. Ciekawe jest, jest spostrzeżenie, że w, ko- w Kościele Bożym Adwentystów też są tacy nominalni wyznawcy.
Są zapisani na, tak zwanie, zapisani są na listach zborowych. I też tacy nominalni, nominalni wierzący są też w innych kościołach. To są, oni są w jednej grupie. Chodzą do kościoła, są na liście, przebywają. Natomiast oni nie działają, nie, nie żyją takim duchem Bożym, nie są Bogu poświęceni i też nie są Bogu wierni. Czasami trudno oddzielić plewy od, od, od ziarna. Jezus mówi, że czasami trudno takie osoby rozpoznać, dopóki nie przyjdzie przesiew. <clears throat> Ich duchowni i wyznawcy będą, będą, będzie Bóg z tych kościołów wywoływał i oni z radością przyjmą prawdę. I teraz jest taka niesamowita myśl. Szatan wie o tym, że w tych kościołach, nomina-, że w tych kościołach, w wielu kościołach w, w świecie są prawdziwie wierzący. I, że, i też wie, że Bóg będzie chciał ich wywołać. I szatan wie o tym i zanim zabrzmi głośne wołanie trzeciego anioła, wywoła w tych ruchach religijnych, społecznościach takie podniecenie sztuczne. Aby ci, którzy odrzucili prawdę, myśleli, że Bóg nadal jest z nimi. Jak to jest, że, że ludzie odrzucili Pana Boga, ale mają, odrzucili Jego prawdę, ale mają nadal przekonanie, że Bóg jest z nimi. To jest, posiadają takie sztuczne podniecenie, które szatan daje. <clears throat> Szatan ma nadzieję zwieść w ten sposób szczerych i doprowadzić ich do przekonania, że Bóg nadal działa w ich kościołach. W różnych, różnych, różnych kościołach protestanckich, katolickich są szczerzy wierzący i szatan tam powoduje fałszywe ożywienie, żeby ci ludzie w tych kościołach pozostali, ci, którzy są szczerzy. Ale pisze tak posłanica Boża. Jednak światło Boże będzie świeciło i wszyscy, którzy są szczerzy, opuszczą upadłe kościoły i przyłączą się z resztką Bożego Kościoła, który zachowuje Boże przykazania i ma wiarę Jezusa. Mimo ogromnych działań szatana w, wielu, w, w tych kościołach upadłych są ludzie szczerzy. I Boże światło poselstwa będzie tak silne w wylaniu Ducha Świętego, że ci szczerzy wyjdą stamtąd. Bóg ich wyprowadzi. Głoszenie poselstw pierwszego, drugiego i trzeciego anioła zostało umiejscowione przez słowo natchnienia. Ani palik czy szpilka nie mogą zostać usunięte. Żaden ludzki autorytet nie ma prawa do, do zmieniania położenia tych poselstw. Tak jak, tak jak nie ma prawa do zastępowania Starego Testamentu nowym. <clears throat> Stary Testament to Ewangelia w ilustracjach i symbolach. Nowy Testament to zasadnicza treść. Jedno jest tak <clears throat> samo niezbędne, jak i drugie. Stary Testament przedstawia lekcje płynące z ust Chrystusa, a lekcje te w żadnym szczególe nie utracą swojej mocy.
Kolejny fragment. <clears throat> Pierwsze poselstwo i drugie poselstwo anioła było przekazane w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim roku i tysiąc osiemset czterdziestym czwartym. Ale teraz my żyjemy, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, żyjemy w czasie głoszenia trzeciego poselstwa, gdzie, gdzie Bóg mówi: ludu, wyjdź z Babilonu, aby was żadne plagi nie dotknęły. I to Bóg, i te Bóg te poselstwo kieruje do wszystkich kościołów, do, do członków w tych kościołach. Jednak wszystkie trzy poselstwa mają, mają być nadal głoszone. Jest to tak samo niezbędne teraz, jak kiedykolwiek wcześniej, bo były one powtórzone, by były one powtórzone tym, którzy szukają Bożej prawdy. Nasze głoszenie ma rozbrzmiewać piórem, piórem i głosem i własnym też świadectwem, ukazując ich porządek i zastosowanie proroctw prowadzących nas do poselstwa trzeciego anioła. Nie może być trzeciego poselstwa bez poselstwa pierwszego i drugiego anioła. Poselstwa te mamy przekazywać światu w publikacjach, wykładach, ukazując w linii proroczej historii te rzeczy, które miały miejsce i te rzeczy, które nastąpią. Na, naszym dziełem jest głosić przykazania Boże i świadectwo Jezusa. I teraz ten fragment właśnie z Amosa cztery dwanaście. Dlatego tak postąpię z tobą, Izraelu, a ponieważ tak chcę z tobą postąpić, przeto przygotuj się na spotkanie twojego Boga Izraelu. Jest to, to brzmi tak bardzo dostojnie i też tak majestatycznie. Przygotuj się na spotkanie swojego Boga Izraelu. Czy przygotowujemy się na spotkanie Pana Boga? Wiemy, że w Nowym Testamencie około dwieście pięćdziesiąt razy jest mowa o powtórnym przyjściu Pana Jezusa. Około dwieście pięćdziesiąt razy w Nowym Testamencie. Co dwudziesty piąty wiersz w Nowym Testamencie mówi o powtórnym przyjściu Pana Jezusa. Jak, jakże jest, jak, jakże jest ta prawda mocno zaznaczona. Przygotuj się na spotkanie Twojego Boga. Czy, czy Bóg jest moim Bogiem? Czy Bóg jest waszym Bogiem? Czy chcę się na to spotkanie przygotować? Czy się, czy się przygotowuję? Czy na spotkanie Pana Boga, Pana Jezusa przygotowuję też, też inne osoby? To są takie kolejne pytania. Przygotuj się na spotkanie Twojego Boga. To ostrzeżenie, które ma zostać przekazane światu, to ma być przekazane światu. A więc w tych miejscach, gdzie my mieszkamy, tam, gdzie pracujemy, tym osobom, które znamy, naszym sąsiadom, naszym rodzinom, oczywiście w modlitwie, w modlitwie Pan Jezus mówi, że, że będę z wami aż do skończenia świata. Idźcie i czyńcie uczniami wszystkie narody.
To ostrzeżenie, które ma zostać przekazane światu, jest to ostrzeżenie skierowane na, najpierw do nas tak indywidualnie, do każdego z nas. Jesteśmy wezwani do tego, by złożyć z siebie wszelki ciężar i grzech, który, który nas usidla. Czy jest coś, co w życiu nas usidla? Czy może jakiś grzech jest? Czy jakiś, jakiś słabość? Jakiś, może jakiś bunt w naszym sercu się pojawił? Bóg mówi, abyśmy to złożyli dla Boga. Istnieje dla, istnieje dla każdego z nas, dla mnie i dla, dla każdej osoby, która jest w tym miejscu, na nabożeństwie, i dla każdej osoby, która być może tego posłucha, istnieje takie dzieło do wykonania. Przygotuj siebie i innych na spotkanie Boga. Mój, mój bracie, moja siostro, zaprzęgnijcie się, zaprzęgnijcie się, się, się w jarzmo z Chrystusem. Upewnij się, że budujesz na skale. Nie ryzykuj, pozostawiając wieczność kwestii prawdopodobieństwa. Ta myśl mi się bardzo podoba, że żebyśmy nie ryzykowali co do kwestii, co do kwestii zbawienia, że może będę zbawiony, a może nie będę zbawiona, że to może jest prawdopodobne. Jeżeli masz Chrystusa, pisze, pisze Jan, masz życie wieczne. To nie jest jakieś prawdopodobieństwo. Mogę być zbawiony, albowiem Bóg tak umiłował świat, że, że, że Syna dał, aby każdy, kto pragnie, miał życie wieczne. W zbawieniu nie może być prawdopodobieństwa. Możesz nie dożyć tego, by uczestniczyć, by uczestniczyć w niebezpiecznych scenach, które, w których obecnie wkraczamy. Ta myśl. Wkra- nasz świat wkracza w coraz bardziej niebezpieczne sceny. Jeżeli chodzi o konflikty międzyludzkie, jeżeli chodzi o strajki, zmiany naturalne w przyrodzie, żywioły i tragedie i konflikty. Widzimy, że, widzimy, że przywódcy światowi, jeżeli chodzi o konflikty wojenne, które pojawiają się w nowych miejscach i też, i, i też o zmiany nastrojów społecznych, że, że przywódcy światowi próbują to ratować, próbują to jakby załatwić, próbują to jakby usunąć te problemy. A widzimy, że jak do, coś próbują jedno ułożyć, pojawiają się dwa kolejne i coraz większe. I stoimy, na, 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 stoimy właśnie na, w takich miejscach, że i wkraczamy w, w takie konflikty, które, które będą się coraz bardziej pogłębiały, konflikty światowe. Przygotuj się na spotkanie Twojego Boga.
Życie nikogo z nas nie jest gwarantowane w jakimkolwiek czasie. Ta myśl, że życie każdego z nas nie jest gwarantowane w jakimkolwiek czasie. Czy nie powinieneś czuwać w każdej chwili? Czy nie powinieneś dokładnie badać siebie samego i pytać, czy będzie dla mnie, czym, czym będzie dla mnie wieczność? <clears throat> Każdego dnia, gdy ten dzień zaczynamy i wierzę, że jak ten dzień kończymy, klękając, <clears throat> Panie Boże, czy ten dzień, który spędziłem dzisiaj, czy on był właściwie wykorzystany, wykorzystana? Czasami jak sobie klękam gdzieś o dwudziestej drugiej i mówię, Panie Boże, co ja w tym dniu, co ja w tym dniu mogłem zrobić dla Ciebie? Czy to nie był taki pusty dzień na załatwienie moich jakichś potrzeb różnych? Czy, czy, czy każdego dnia badam siebie, swoje serce? <clears throat> Takim wielkim, takim wielkim brzemieniem każdej osoby powinno być pytanie. Wiecie jakie pytanie? Czy moje serce jest odnowione? <clears throat> Ja nie mówię tutaj o osobach, żeby tak badały, bo mają lat osiemdziesiąt, siedemdziesiąt i są może dosyć chorzy, bo nikt z nas nie ma gwarancji, że jutro obudzi się. Czy, a więc każdego dnia powinniśmy y, pytać się Pana Boga, czy moje serce jest odnowione z Tobą? Czy moje grzechy są przebaczone? Czy moja dusza jest przemieniona? Czy, czy narodziłem się, na, czy narodziłam albo narodziłem się na, na nowo? Czy też stosuję się do zaproszenia Jezusa, Mateusza jedenaście, dwadzieścia osiem. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam wam ukojenie. I teraz takie kolejne pytanie, które sobie stawiam dla siebie też również na początku. Czy wszystko uznajesz za szkodę wobec doniosłości, jaką ma poznanie Jezusa Chrystusa? To jest tekst biblijny. Czy wszystko uznajesz za szkodę wobec doniosłości, jaką ma poznanie Chrystusa Jezusa? Czy Jezus jest moim największym skarbem, bogactwem? Największą osobą, którą, którą chcę spędzać czas w wieczności, ale, ale osobą, z którą chcę spędzać czas, już spędzam tutaj, na, na ziemi. Czy, czy Jezus jest, jest to osobą? I czy, I czy uważasz za swój obowiązek wierzyć każdemu słowu, które pochodzi z ust Bożych? Napisano, napisano, tak mówi Jezus. Zakończę właśnie te, te fragmenty, o których przeczytałem. Amosa cztery dwanaście. A ponieważ tak chcę z Tobą postąpić, przeto przygotuj się na spotkanie Twojego Boga. Amen.
Skłońmy nasze głowy do modlitwy. Drogi nasz Panie Niebiański, Twój tekst Amosa cztery dwanaście brzmi bardzo tak jasno. Przygotuj się na spotkanie Twojego Boga. Boże, dziękuję Ci za to, że jesteś moim Bogiem. Dziękuję Ci za to, że powołałeś tak wiele osób w zborze w Lidzbarku Warmińskim, ale również, jak czytaliśmy, chcesz powołać wszystkich szczerych ludzi z wszystkich kościołów, wszystkich kościołów protestanckich, katolickich. Tam są szczerzy ludzie, którzy służą Tobie według tak tego, co, co Ciebie poznali. Pomóż, Boże, żeby Duch Święty ich wyprowadzał z tych kościołów, tak jak pisze Objawienia o osiemnastym rozdziale, wierszu czwartym, ludu mój, wyjdźcie z tego Babilonu, aby wasz, aby wasz plagi nie dotknęły. Proszę Cię, Boże, o to również, że naszym poselstwem, naszym zadaniem jest głoszenie Ewangelii zbawienia w Chrystusie, głoszenie prawdziwości dziesięciu przykazań, takich tych biblijnych niezmienionych, zbawienia w Chrystusie, przebaczenia. Pomóż, Panie, żeby, żebyśmy też każdego dnia oceniali nasze życie, przedstawiając je Tobie, czy jesteśmy zmienieni, czy jesteśmy nowonarodzeni, czy oddaliśmy Twoje życie, sobie, swoje życie Tobie, czy może w nas są jakieś rzeczy, które powstrzymują nas od oddania się Tobie. Proszę Cię, Boże, też o, o to, żebyśmy pałali taką gorliwością świętą dla, Twoje, dla Ciebie. Proszę Cię, Boże, za to, o to i dziękuję Ci za to wszystko w imieniu Pana Jezusa. Amen.